Smartfon w rękach dziecka może być narzędziem do kontaktu, zabawy, nauki, ale może też być źródłem uzależnienia. Warto rozmawiać z dzieckiem na temat zasad korzystania z telefonu, ale także zagrożeń. Należy wprowadzić jasne reguły korzystania z urządzenia, a także ustalić czas, jaki dziecko może poświęcić na korzystanie ze smartfonu. Stworzyliśmy FONOSTOP, aplikację, która chroni dzieci i młodzież przed fonoholizmem, a rodziców edukuje, udzielając sugestii w przypadku wykrycia tego zjawiska. Aplikacja jest czytelna i łatwa w obsłudze. FONOSTOP składa się z dwóch oddzielnych aplikacji mobilnych dla rodzica i dziecka oraz panelu zarządzania dostępnego przez stronę www. Program kontroluje m.in. ilość czasu spędzanego przy telefonie, rodzaj aktywności, blokuje strony stanowiące zagrożenie, umożliwia dodanie stron na czarną listę, wyłączenie dostępu do internetu w określonych godzinach. FONOSTOP pozwala zbadać stopień uzależnienia dzieci od urządzeń mobilnych według metod badawczych opracowanych przez zespół naukowców z Akademii Pomorskiej w Słupsku. Spraw, by internet był bezpiecznym miejscem dla Twojego dziecka. FONOSTOP.